Na świecie żyje już około 2 milionów osób, które poczęły się na szklanej płytce, kiedy technik laboratoryjny połączył plemnika ich ojca z komórką jajową matki. W Polsce około miliona par zmaga się z problemem bezpłodności. Nic dziwnego, że in vitro to jeden z najgorętszych tematów tej zimy. Politycy pytają, czy procedury sztucznego zapłodnienia powinny być refundowane przez państwo. Biskupi porównują in vitro do wyrafinowanej aborcji, a dziennikarze pytają, czy dziecko to grzech. Zanim przystąpimy do wymiany argumentów, chciałbym, żebyśmy poznali historię pani Marzeny, której 13-miesięczna córka poczęła się właśnie dzięki metodzie in vitro. Pani Marzena nie zgodziła się, podobnie jak wiele, kilkanaście pytanych przez nas mam, które zastosowały in vitro w swoim życiu, na ujawnienie swojego wizerunku. Dlaczego? Dlaczego nie zdecydowała się Pani na przyjazd do naszego programu? Dlaczego chce zostać Pani anonimowa?
Dlaczego chcę zostać anonimowa? Chociażby z tego względu, że no nie chcę być wytykana palcami. Ani ja, ani moje dziecko, żeby ktoś powiedział, że mam dziecko z probówki.
A co powoduje, że ma Pani podejrzenia, że tak mogłoby być, że byłaby Pani albo Pani dziecko wytykane palcami? Czy spotkała się już Pani z jakimiś złymi słowami, nie wiem, obmowami, no właśnie czymś nieprzyjemnym?
Tak, dlatego, że środowisko, otoczenie generalnie źle interpretuje tą dziedzinę. To znaczy, powiem tak, nie wszyscy znają ten problem, czyli problem niepłodności i takiej sytuacji i obawiam się, że nie wszyscy rozumieją, że upragnione dziecko jest najważniejsze dla przyszłych rodziców. Natomiast są ludzie, którzy uważają, że rozwiązaniem na ten problem jest adopcja. Natomiast tutaj, no ja wiem, czy adopcja rozwiązuje wszystko, jak najbardziej. Jest to jedna z możliwości rozwiązania tej swojej przyszłości. Natomiast, a ja uważam, że dziecko własne jest najważniejsze.
A Państwo zdecydowali się na zapłodnienie in vitro od razu, czy też rozważaliście również adopcję?
Tak, oczywiście. Adopcja była jak najbardziej rozważana. Dziecko staraliśmy się bardzo długo, bo w sumie dla nas te 5 lat to było bardzo dużo. Tym bardziej, że ja bardzo chorowałam. Miałam operację, jedną, drugą i nie było szans na to, żeby począć dziecko drogą naturalną.
W związku z powyższym decyzja dla nas ta nie była łatwa, była bardzo trudna. Było to pierwsze podejście i udało nam się. I dzięki in vitro mamy swoją córeczkę i jesteśmy szczęśliwi. Także tutaj adopcja jak najbardziej przed podjęciem tego działania była rozważana. Baliśmy się tylko jednego, czy będziemy potrafili zaakceptować to dziecko w domu i czy nie będziemy zaskoczeni całą sytuacją. To znaczy, czy przyszłość przyniesie pozytywne efekty, czy nie. Byłoby tak? Tak.
Jest pani osobą wierzącą?
Jestem osobą wierzącą.
I nie miała pani tutaj jakichś dylematów, kłopotów na tym tle, że decydujecie się na in vitro, o którym Kościół mówi to, co mówi?
To znaczy tak, jestem osobą wierzącą. Wiem, że Kościół jest negatywnie do tego problemu nastawiony i niewątpliwie rozważaliśmy tę sytuację. Natomiast jeżeli ktoś nie może mieć dziecka, to czy jest osobą wierzącą, czy nie, a bardzo go pragnie, to powinien pogodzić religię ze swoimi zasadami. I ja tutaj uważam, że nie rozmawiałam oczywiście z żadnym z księży, z nikim z Kościoła, bo znam nastawienie Kościoła i bałam się, że po takiej rozmowie automatycznie zmieni się również moja decyzja. W związku z powyższym podjęliśmy decyzję wspólnie z mężem, bez obecności tutaj żadnego z przedstawicieli Kościoła.
Mhm. Przed pani nie rozmawiała, a po rozmawialiście państwo o tym z jakimś księdzem?
Również nie.
Nie. Nie.
Również nie. Nie było takiej rozmowy.
Temat się nie pojawia. Mhm.
Temat się nie pojawia, być może dlatego, że nie ma w ogóle tego tematu, nawet na kolędzie. Jak ksiądz przyszedł, także tutaj nie ma tego tematu, nie pytał, jaką drogą przyszło na świat to dziecko. To znaczy, może generalnie ten problem nie został w ogóle ujęty i dlatego nie było tego tematu, a jednocześnie bałam się podjąć tego tematu i tej dyskusji.
Mhm. Ale wie pani, zastanawia mnie to, co pani mówi, dlatego że jeżeli o księdza chodzi, to rozumiem, ale przecież w społeczeństwie poparcie dla in vitro jest bardzo wysokie, jest na poziomie prawie 80% według ostatnich badań, więc czego tu się bać tak naprawdę? To, co pani powiedziała, każdy chce mieć dziecko, jeżeli już ma rodzinę, prawda? Albo prawie każdy.
No oczywiście, że tak.
To może ten pani strach jest trochę wyimaginowany.
Może i jest wyimaginowany. To zależy może w jakim środowisku, w jakim otoczeniu przebywamy.
No może i tak, rzeczywiście, rzeczywiście. A nie boi się...
To też tutaj ma duży wpływ.
A na koniec zapytam, nie boi się pani, że któregoś dnia... No właśnie, dziecko pani dowie się o tym, że poczęło się w wyniku in vitro.
To znaczy tak, ja tutaj nie...
Dzieci w szkole, prawda, te historie.
Tak, ja nie ukrywam, że grono osób zainteresowanych, że tak powiem, tym tematem jest niewielkie wokół mnie. Niewiele osób wie w ogóle, że dziecko nasze jest z metody in vitro. Natomiast czy dziecko moje się dowie? Dowie się, bo dowie się od rodziców. My przekażemy taką informację. Przyjdzie czas, że nasze dziecko dowie się, że zostało poczęte drogą zapłodnienia pozaustrojowego, dlatego że ja nie widzę w tym nic złego.
Nie wiem, jak moje dziecko, jaką ją przyszłość czeka, to też jest dziewczynka, więc nie wiem, czy nie będzie dziedziczna moja choroba i też nie będzie miała takich problemów jak ja. W związku z czym uważam, że powinna znać całą historię, w jaki sposób przyszła na świat. Ale na to przyjdzie czas.
A myślicie Państwo o rodzeństwie dla waszej córki?
Tak, oczywiście, że myślimy o rodzeństwie. Przy czym nasze dziecko w tej chwili ma skończony roczek i nie ukrywam, że staramy się drogą naturalną o dziecko. Niemniej jednak, jeżeli nam się nie uda, postanowiliśmy z mężem, że jeżeli przez kolejny rok nam się nie uda, to na pewno zdecydujemy się na kolejną metodę in vitro.
Dziękuję Pani bardzo za tę rozmowę i za to, że zgodziła się Pani mimo wszystko, mimo tego wymogu anonimowości z nami porozmawiać, podzielić się swoją historią.
Również dziękuję za rozmowę. Bardzo dziękuję również.
Dziękuję.
Do dyskusji o in vitro Szymon Hołownia zaprosił profesora Waldemara Kuczyńskiego, położnika i ginekologa, propagatora zapłodnienia in vitro, szefa Białostockiej Kliniki i Banku Nasienia Kriobank, Jacka Hołówkę, filozofa z Uniwersytetu Warszawskiego, zwolennika zapłodnienia in vitro, Marię Środoń, szefową Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Lekarzy Ginekologów Mater Care Polska, księdza Piotra Kieniewicza, marianina, etyka związanego z Katolickim Uniwersytetem Lubelskim, Magdalenę Namysłowską, psychoterapeutkę, związaną z Instytutem Psychoimmunologii.
Księże, jeżeli in vitro to wyrafinowana aborcja, jak głosi list biskupów, to dlaczego za aborcję Kościół ekskomunikuje, a za in vitro nawet udziela rozgrzeszenia bez żadnego kłopotu?
Jeżeli rozpoznamy, że w ramach procedury in vitro jest dokonywany bezpośredni zamach na życie ludzkie, uważam, że powinny temu towarzyszyć także konsekwencje kanoniczne.
Ale w większości przypadków pewnie, bo mówi ksiądz o obumarciu zarodków tych nadliczbowych, tak?
Nie, mówię, to znaczy tutaj myśleć trzeba dosyć dużej precyzji, bo czym innym jest, kiedy te zarodki obumierają w sposób samoistny, a czym innym, kiedy są niszczone. Otóż
A jak są zamrażane?
jeżeli są zamrażane, to one cały czas żyją, natomiast inną jest sytuacją, kiedy zostaną zniszczone bezpośrednią decyzją, czy to rodziców, czy technika medycznego, czy lekarza. I w takiej sytuacji uważam, że konsekwencje kanoniczne, to znaczy ekskomunika wiążąca mocą samego prawa, oczywiście kara dotyczy wyłącznie członków Kościoła katolickiego, wtedy ta kara rzeczywiście powinna mieć zastosowanie.
Czyli spowiednik o to powinien zapytać, tak? Czy co się stało z zarodkami nadliczbowymi, jeżeli ktoś przychodzi i mówi, że ma...
Myślę, że tak.
A nie ma ksiądz kłopotu z tym, że kobieta, pani Marzena, z którą rozmawiałem na początku programu, wstydzi się, boi się przyznać swoim znajomym, swojej rodzinie, że jej dziecko poczęło się dzięki procedurze in vitro.
Myślę, że tak.
Czy to jest powód do ostracyzmu społecznego?
Ja nie wiem, czy to jest właściwy termin ostracyzm. Natomiast myślę, że niewątpliwie problem jest, dlatego że jeżeli ktoś siebie rozpoznaje jako członka pewnej społeczności, to ja rozumiem, że powinien jednocześnie żyć zgodnie z zasadami, jakie regulują tę społeczność. Natomiast jeżeli się od tych zasad dystansuje, to musi też mieć świadomość, że się od społeczności dystansuje, niezależnie od tego, jak się będzie deklarował. To takie są fakty.
Ale to chyba jest tak, że tak,
Ja bym chciała powiedzieć, że jeszcze większym problemem przy in vitro jest to, że kobieta sama od siebie jest zdystansowana. Ona zezwoliła na naruszenie jej własnej godności i to w głębi bardzo mocno odczuwa.
Panie profesorze, pan jest etykiem. Czy to jest naruszenie godności kobiety?
Nie widzę żadnego powodu, dla którego osoby, które oddają swoje komórki po to, żeby zostały połączone, godzą się na zapłodnienie in vitro, a następnie kochają swoje dzieci, dbają o te dzieci, traktują te dzieci tak, jak gdyby te dzieci zostały poczęte w sposób naturalny, żeby można im było stawiać jakikolwiek zarzut. Każdy zarzut przeciwko nim formułowany jest w moim przekonaniu rodzajem dyskryminacji i osoby, które formułują tego rodzaju zarzuty, powinny mieć ostre wyrzuty sumienia, że bez dostatecznych racji, w oparciu o pewną dość słabo sformułowaną teorię, niczym nie popartą, przypisują sobie prawo do piętnowania. Więc ani dziecko nie może być piętnowane, ani rodzice nie mogą być piętnowani. Natomiast matka, czy kobieta, która chce mieć dziecko i nie może mieć dziecka tylko z tego powodu, że jajowody są niedrożne, ja nie bardzo rozumiem, w jaki sposób, po pierwsze, udrożnienie jajowodów mogłoby obniżyć jej godność, a po drugie, jeśli nie da się udrożnić, żeby wydobyć 3 czy 4 komórki jajowe i następnie te komórki zapłodnić. Jej dzieci to jej dzieci, ona pozostanie uczciwą, kochającą i mądrą kobietą, która chce część swojego życia poświęcić swoim dzieciom. Absolutnie nie rozumiem, w żadnym stopniu jej godność nie została.
No to gdzie jest kłopot?
Jest ogromna różnica między leczeniem niepłodności, czyli na przykład udrożnieniem jajowodów, a to, że ja swoją płodność, czyli coś, czym dysponuję w związku intymnym, jako wyraz miłości, oddaję w ręce laboranta, obcego mi człowieka.
Ale przecież intencje są najważniejsze. Intencje pozostają te same. To jest dwoje małżonków. Czy to ma miejsce w laboratorium, czy to jest... Jaki jest kłopot? Ja chcę to zrozumieć. Ja chcę to zrozumieć.
Oczywiście. Więc intencją jest posiadanie dziecka. Tylko w tej dążności do posiadania dziecka, do macierzyństwa, nie straćmy z oczu, czym jest macierzyństwo i czym dziecko. Dziecko nigdy nie może być sprowadzane do przedmiotu. Ma swoją osobową godność od samego początku, czyli powinno być darem, a nie obiektem zamówienia.
Znaczy, przepraszam, dary to się otrzymuje pocztą, dary się otrzymuje od kogoś, kto się kłania i mówi, przyniosłem ci coś z okazji świąt, z okazji imienin. Natomiast to uważam za zupełnie legendarny opis, kiedy się mówi, że jeśli dwie osoby są w kontakcie seksualnym, a następnie kobieta jest w ciąży, to kobieta otrzymała dar. Na ten temat nawet nie można mówić bez pewnego uśmiechu i powstaną jakieś niezgrabności, jeśli będziemy mówili w taki sposób.
No w tym momencie to ja powiem, że ja się czuję dyskryminowany, bo ja się nie śmieję. I jeżeli pan mówi, że to jest legendarne i żadnych podstaw tu nie ma, to z całym szacunkiem, ale ja się czuję, no właśnie, potraktowany dyskryminująco.
Proszę się nie gniewać, moja uwaga nie była kierowana osobiście do księdza, tylko...
Nie, ale ja jako także osoba wierząca, no nie, myślę, że tutaj się wszyscy osoby wierzące.
Ja rozumiem, ale proszę zrozumieć, istnieje, tylko jedną rzecz powiem, na pewno istnieje dopuszczalny, łagodny sposób krytykowania katolików. Proszę przyjąć, że staram się wybrać jak najbardziej łagodny, a co zrobię więcej, to jest przez niezgrabność.